Cześć, witam was bardzo serdecznie. W następnym pack openingu otworzymy sobie się paczuszki i zobaczymy, co nam przyniosą te paczki. Pierwsza paczka. I co w niej mamy? Sterling. Jest już następna paczka. Może ta jakiegoś Totsa przyniesie. Uwaga, uwaga. I Oxlade Chamberlain. I jakieś monetki. No nic ciekawego. Jest to już trzecia paczka. Zobaczymy, co w niej będzie. I co mamy? Nic nawet w ogóle jakiegoś rzadkiego zawodnika złotego. I już teraz następna paczuszka, chyba czwarta. Zobaczymy, czy będzie szczęśliwa. Nic ciekawego. Oto następna, kolejna paczka, w której znajduje się... Co będzie? Nic. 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 Następna paczka. Co w niej mamy? Nic. No ja nie mogę. Co oni w tych paczkach dają, to jest po prostu o. Ale jest formacja. To jest dobrze. Jest to następna kolejna paczka. Zobaczymy, co w niej będzie. Ciekawe co? Trzy... Nic. Ja nie wiem. Coś te paczki, nie wiem, czy oni tak specjalnie, bo toty są. Nie mam pojęcia. Tam, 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 tam. Jose Rodriguez. Lipa. Lipa, jeszcze raz lipa. Kolejna paczka. Zobaczymy, czy nam dopisze szczęście. I... Turki. Nic więcej. Nic ciekawego, po prostu nic. Kolejna paczka, w której... Jaja Toure! <laughs> Haha! No proszę bardzo. Postarali się tym razem. Nie wiem, czy on teraz stanieje, czy nie stanieje, nie wiem. Ale chyba raczej wszystko teraz stanieje. Chodził po 130 tysięcy, a teraz nie wiem, nie mam pojęcia. Okej, następna paczka. Zobaczymy, co ona przyniesie, czy coś dobrego, czy nie. Uwaga, uwaga. A w niej gówno. Nic ciekawego, po prostu w ogóle nic nie ma. Okej, następna paczka. I co w niej będzie? I Mikel Arteta.
No totalnie po prostu nic nie ma. Nic. I oto następna paczka. Co w niej mamy? A w niej nic nie ma. Okej, widzimy się na następnej paczce za 7,5 tysiąca, a w niej zobaczymy, co będzie. Może to i nic. Następna paczka i jeszcze 10 co zostało do otwarcia. Nie wiem, co w tej będzie, oby coś było. Proszę, come on, jej. Nic. Następna paczka pewnie chujowa będzie. Tak myślałem. Następna paczka leci. I Romao. Jakkolwiek to się zwie, ale gówno i tak. Bez zbędnego pierdolenia zaczynamy ostatnią. Następną paczkę do otwarcia i Bellarabi. Jak na razie to tylko Yaya Toure najlepszy był. A poza nim nic. Następna paczuszka, oby coś było, trzymajmy wszyscy kciuki i come on jej. <laughs> Nie wiem, co ja mam otwierać czy co, nie wiem, po prostu nie wiem. Mama skarbonkę rozbiła specjalnie, żeby syn miał na końcu, a tutaj co? No mama się zawiedzie teraz i co? Więcej mi już nie da. Nie da mi końców więcej. Co ja zrobię? Okej, widzimy się teraz w następnej paczce, oby coś było i co mamy? I teraz wszyscy stajemy i trzymamy kciuki. I co? Klapa. Nic. Brak mi słów. Okej, jeszcze 4 paczki do końca, zobaczymy, może coś w nich będzie jeszcze. Mamy szansę na coś dobrego, ale no nie mamy. W tej przynajmniej paczce. Następna paczka, oby coś było w niej dobrego. I co mamy? To jest po prostu żenada. Żenada. Okej, dwie paczki do końca. I Foster. Okej, to już ostatnia paczka. Ło! Bardzo chujowa na koniec. Chyba jeszcze jedną otworzę. Nawet 1000 nie przekroczyła, sprzedaj całość w ogóle, nie wiem. <clears throat> Okej, teraz już naprawdę ostatnia paczka w tym odcinku. Nie wiem, co się pod nią kryje, ale oby coś dobrego. Bo jak nie, to brak mi słów. Dobra, to było na tyle w tym odcinku. Cześć, trzymajcie się. Strzała.